z księgi psalmów 131 psalm tłumaczenie na żywo niedzielne spotkanie czytanie ze Starego Testamentu z kościoła w Atenach na Kifis Panie, mówi Dawid, nie wywyższa się serce moje i nie wynoszą się oczy moje, ani nie chodzi mi o rzeczy zbyt wielkie i zbyt cudowne dla mnie. Zaiste, ucieszyłem i uspokoiłem mą duszę, jak dziecię odstawione od piersi u swej matki. Tak we mnie spokojna jest dusza moja. Izraelu, oczekuj Pana teraz i na wieki. Amen. To jest psalm. Mógłbym powiedzieć jedyny psalm Dawidowy który ma w sobie bardzo poważne przekazy, abyśmy zachowali naszą osobę od pułapek diabelskich, bo pułapki diabelskie i zamysły diabelskie... Jest ich wiele. I z tym psalmem, i z tą pieśnią możemy naprawdę być trwali, niewzruszani w obecności Boga. Bo objawia nam poprzez ten psalm i poprzez Słowo Boże, że to, co chce Bóg, jest abyśmy byli podporządkowani i uspokojeni w naszych sercach, w naszej duszy. Tak jak dokładnie jedno dziecko, które od razu odstawia się, jest odstawione od piersi swej matki. I dziecko takie jest w zupełnym spokoju, odpoczeniu. I Dawid mówi: Jak dziecię odstawione od piersi u swej matki, tak we mnie spokojna jest dusza moja. I to jest przykazanie, ale i namowa naszego Pana dla nas wszystkich. Musi nasza dusza być. Naprawdę w pokoju. I słowo Boże mówi, Jezus Chrystus mówi, nauczcie się ode mnie, że jestem pokorny i uniżony w sercu. I wtedy znajdziecie odpoczenie w waszej duszy. Jaką ważną rzeczą jest, aby nasza dusza była w spokoju, aby nie miało niepokoju. Trwogi, strachu do niczego. Bo wszystko, na co pozwala Bóg, jak miłujesz naprawdę Boga i to jest pokazane zachowując Jego przykazania, wtedy Bóg na koniec będzie działał we wszystkim dla Twojego dobra. Wszystko. Nie ma żadnej wątpliwości, bo Słowo Boże jest zupełne, że wszyscy my przez wiele smutków musimy wejść do Królestwa Niebios. I smutek, i niepokój, i męki stwarzają niepokój w naszej duszy. I Słowo Boże mówi, nie trwóżcie się i nie bójcie się. W Boga wierzcie i we mnie wierzcie. To jest wielka tajemnica i przykazanie Pana. I kim jest człowiek, który naprawdę ufa Bogu i Jezusowi Chrystusowi? To jest ten, który jest w objęciach Ojca, rozkoszuje się w obecności Bożej, tak jak Dziecko. Cię, odstawione od piersi u swojej matki aby to się stało jednak warunki i wynik jest dokładny dokładne Zaczniemy naprzód od wyniku Izrael ma nadzieję w Panu od tej chwili i na wieki. I wtedy wynik i wniosek będzie, że tak jak dziecię w objęciach swojej matki, nie ma niepokoju, nie ma strachu, bo ma nadzieję bez zapytania, wierzy bez wątpliwości i rozkoszuje się w miłości swojej matki. Tak samo człowiek, który naprawdę nie będzie wpadał w pułapki diabelskie, to jest ten, który rozkoszuje się w objęciach Boga Ojca, w Jego obecności, w Jego miłości z wiarą, nadzieją i miłością, szczególnie z uniżeniem szczególnie z uniżeniem. Uniżonym Bóg daje łaskę. I co to znaczy łaska? Pomimo, że nie jesteś warty, Bóg cię pobłogosławi. Tylko dlatego, bo jesteś uniżony. Bo jesteś uniżony wobec Boga. Bo masz nadzieję, wierzysz i miłujesz obecność Bożą. I to jest uniżenie, którą chce Bóg, ale pod warunkami. Panie, mówi Dawid, nie wywyższa się serce moje, nie wpadło w pychy moje serce, nie nadymało się moje serce, ani moje oczy nie wynoszą się na wysokość większą od tego. Co mogę wytrzymać? I najważniejsze, ani nie chodzę, nie chodzi mi o rzeczy zbyt wielkie i zbyt cudowne dla mnie. Znam moją wysokość. Jaka jest Twoja wysokość, Dawidzie? Abym zachowywał przykazania Pana serce według Serca Bożego, abym wykonywał wolę. Boga. W pewnym momencie wpadł w pychę i upadł i męczył się. I w taki sposób odważę się i powiem, że po, tym, po, tym, po tej wielkiej męce Dawidowa, Dawidowej Dawid wyraża w zupełny, zupełny przejrzysty sposób wyraża swoje, swoje bezpieczeństwo. Zaufanie do Boga, swoją nadzieję do Boga. Pod warunkiem nie wywyższyło się moje serce, nie sądziłem, że jestem kimś. A apostoł Paweł mówi: Jestem najmniejszy ze wszystkich. Uniżone serce, pokorny i uniżony w sercu. Nie z wyniosłością, nie z wzrokiem wysokim, nie patrz się na innych, y, że jesteś lepszy. Uważaj, że wszyscy inni są lepsi od Ciebie, bo Ty musisz być sługą i służącym. I szczególnie, zważaj, co robisz. Jak myślisz, nie chodź po rzeczach, które diabeł ci da większe od tego, co ci jest warte, co możesz? Nie większe i wyższe od ciebie, bo. To jest tragiczna pułapka diabelska i mamy przepiękny przykład, jak wpada w pułapki człowiek wierny, szczery, pułapki diabelskie. I takim człowiekiem był Nawufe, który naprawdę znaczy wzrasta w obecności Boga, rośnie w obecności Boga. Tu Izraeli, I miał ogródek obok najgorszego króla Achaba i jego żony Izabel. I zazdrościł mu tego ogródka z odwrotnością do Słowa Bożego. Chcę, aby ten ogródek był mój i poszedł ze szczerością swoją, z przekroczeniem do Słowa Bożego. Daj mi i ja wykupię to y, za wiele, za dużo pieniędzy i albo ci dam drugie. A na WP człowiek wierny w Słowie Bożym powiedział nie mogę tego uczynić, bo nie jest mi to pozwolone ze Słowa Bożego, abym dał dziedzictwo moich ojców innemu. Jahaw zasmucił się, bardzo się zasmucił, nie mógł zrozumieć szczerości i posłuszeństwa Słowa Bożego na WUFE i wziął to tak jak sprzeciwienie się na mowę. To była dobra mowa, dam ci dużo pieniędzy, jak mi to sprzedasz? Dam ci coś lepszego, jak mi to dasz? Ale on był wierny w słowie Bożym i powiedział: Nie mogę tego zrobić, bo mi nie pozwala na to Bóg. Aha, wrócił do domu, zobaczyła jego żona. Jezabel, i naprawdę zasmucony, beznadziejny i załamany. I teraz Jezabel jest żoną, sługą diabelską. I mówi: Dlaczego jesteś tak bardzo zasmucony? Bo na WB nie dał mi ogródka, abym sobie to. Wziął na własność. Dlatego się wstydzisz? Dlatego się jesteś zasmucony? Ja ci to dam. Słyszycie? Pewność. Ja ci to dam. Ma zupełne zaufanie do jej podstępu, a diabeł ma zupełne zaufanie do swoich pokus. Ale abyś mógł sobie z tym poradzić, musisz. Być tak jak dziecko odstawione od piersi u swojej matki i daje rozkaz starszym miasta, zbierzcie y, cały lud miasta i ustanówcie na WF, aby był przewodniczącym ludu, aby był głową. Nie jest warty tego. On był nic nieznaczący na wufe. I to była wielka cześć, którą pokazali mu e, e, starsi miasta. I on to przyjął. I tam wpadł w pułapkę. Dlaczego? Bo Jezabel dał rozkaz, aby ci, którzy mu dali, aby stał się głową ludu. Pierwszy. Ty jesteś pierwszym w mieście, powiedzieli mu. Pierwszy najlepszy. I dał dwóch podstępnych ludzi, którzy powiedzieli, że słyszeliśmy, że przeklnął króla i Boga i dlatego go ukamieniujemy. Jak dowiedziała się Jezabel, że jej plan się udał, pełna radości, poszła do Ahava. I mówi mu, idź teraz weź sobie ten ogródek. Umarł jej właściciel i ja Ahab zupełnie poza wolą Boga poszedł z radością, aby wziąć ogródek na Wufe, który naprawdę z podstępem dał Mu diabeł. Wykorzystując, Y, powiedziałbym y, swoich oczekiwań, jak widzisz, że ktoś ci czci, bój się. Pułapek diabelskich, strach i niepokój. I naprawdę, wziął ogródek na wufę. Kto by teraz go zatrzymał? Bo przecież umarł właściciel tego ogródka. Ale Bóg widzi, wysyła Eliasza i mówi mu: Zabiłeś i odziedziczyłeś. Posłuchaj, co mówi Pan. Na tym miejscu, gdzie y, psy lizały krew na WP, psy będą lizać Twoją krew. Bo. Jak wpadniesz w pułapkę diabelską, nie możesz ujść. Przyjdzie sąd Boży. Bo Bóg jest miłosierny, litościwy, przebaczalny, ale jak wpadasz, przyjdzie naprawdę jak ogień trawiący. Usłyszał na Bufę, przestraszył się rozdarł swoje szaty Aha, Pościł i tam z płaszczem żałoby i to jest tajemnica miłosierdzia Boga. Upamiętaj się z płaszczem żałowania i czyli jak uczynisz grzech, będziesz miał kary. Oprócz jak zdążysz, i upamiętasz się, i poprosisz o przebaczenie jak kogoś, jak komuś uczyniłeś krzywdę, albo jak poprosisz o przebaczenie. Wszyscy zgrzeszyliśmy. I brak chwały Boże Czyli wszyscy będziemy się męczyć oprócz jak zdążymy i wyspowiadamy się, z, nas z grzechów naszych innych, ale przed Panem wyspowiadam się i Bóg mi przebaczy. I to jest wielka tajemnica chrześcijanina, który upadł, ale Bóg go uratował, zbawił. W taki sposób, jak zobaczył Bóg upamiętanie i żałowanie Ahaba, widzisz, jak się uniżył, widzisz, jak się wyspowiadał. Czyli to, co powiedziałem o nim, nie stanie się, w, w, w życiu Jego, ale to się stanie w życiu i Jego dzieci. Nie, że nie będzie miał naprawdę odpuszczenie grzechów, tylko Nowy Testament jest odpuszczenie grzechów poprzez krew Chrystusową, ale w Starym Testamencie jest przebaczalność na krótki okres. I w taki sposób, i klitoze, aha. w Starym to Testamencie na uszedł aby lizały jego krew. krew. Ale, ale droga Jego była taka, w że w na koniec w nie uszedł dlaczego bo był prowadzony przez Jezabel która była zdemonizowana i prowadziła go do zupełności. On był najgorszym królem Izraela. Nie, że był, ale tak go uczyniła Jezabel. Jaką ważną rzeczą jest umiłowanie bracia i siostry. Abyśmy zważali na nasze serce, ale i abyśmy zważali, gdzie znajdujemy odpoczenie, spokój. Ahab znajdował odpoczenie i spokój w objęciach Izabel. Dawid spowiada się nam i namawia nas, abyśmy znajdowali odpoczenie w objęciach Boga, w obecności Bożej. Abyśmy nie byli męczeni. Poprzez pułapki diabelskie, ale tak jak mówi Bóg, w którego stoisz, mówi: na samego siebie. Nie było większego ode mnie, abym musiał zaprzysiągnąć. Zaprzysięgam się na siebie, że ja będę błogosławił Cię obficie, zawsze, i rozmnożę Cię bez miary, zawsze. Dlatego. Że zachowałeś moje przykazania. I ten, który ma moje przykazania i zachowuje je, on jest tym, który mnie miłuje. Mówi Chrystus. Tego umiłuje mój ojciec, i ja jemu objawię moją Ewangelię, moje słowo. Jemu objawię. I wtedy, kto zachowa słowo Boże. Będzie ten, który, tym, który mnie miłuje, i tego mój ojciec umiłuje, i do niego ojciec i ja przyjdziemy i zamieszkamy. Potężne słowa Ewangelii. Ponad wszystko i ponad wielką uwagę synu zachowuj swoje serce, bo z niego, z niego serca. Wychodzą wszystkie wyniki Twojego życia. Wszystkie, wszystkie wyniki Twojego życia. Jak nie zachowujesz ponad wszystko Twojego serca, wtedy męki będą powtarzające przez cały czas. Pomimo, że się upamiętasz, ale. Nie zaczniesz ponad wszystko zachowywać swojego serca. Tak jak dziecię odstawione od piersi, od swojej matki, od swojej matki, która ma nadzieję, ma nadzieję w swojej matce, miłujesz swoją matkę i cechą jego jest, że jest uniżony. W objęciach swojej matki. Po odstawieniu od piersi, jak się naje i będzie najedzone, ja bym powiedział: Oto prośmy bracia i siostry. Oto prośmy Wprawdzie, Panie, uczyń mnie, abym był tak jak dziecię odstawione od piersi matki mojej. Daj mi takie serce daj mi takiego ducha, spokojnego, pokornego, abym nie patrzył się wysoko, abym nie chciał innych rzeczy, abym był bardzo zadowolony, mając pokarm i przykrycia. Bardzo zadowolony od tego, co Bóg mi daje i czyni. I wtedy Bóg będzie przychylny i będzie Ci dawał jeszcze więcej. Dlaczego? Bo przebaczcie, że tak powiem, bo jesteś warty tego z łaski Bożej. Jesteś warty tego z łaski Bożej. I dlatego, jakikolwiek grzech wykonaliśmy, jak chcemy znajdować pocieszenie i błogosławieństwo od Boga, spowiadajmy się je. Z grzechów Panu, i układajmy z samego siebie z bratem i z siostrą. I jakie jest ułożenie? Kto uniży samego siebie, tego Bóg wywyższy. Bo uniżonym daje Bóg łaskę, a pysznym przeciwstawia. Nauczmy się, tutaj nawet ahab, nauczmy się, że w uniżeniu. Jest wywyższenie Amen. i błogosławieństwo i chwała i życie Boże. Amen.